Cześć, siemano, dzisiaj mamy coś mniejszego, słabszego, ale też w niższym budżecie. Zbliżamy się powoli do okresu komunijnego, więc akurat tego typu urządzenia do 2,5 tysiąca złotych moim zdaniem będą dobrym wyborem. Mamy tu Raptora R1 Lite. Zaraz zobaczymy, co mamy w środku, jak wszystko jest zapakowane. Ja paczkę dostałem od firmy Barrel. Barrel jest oficjalnym dystrybutorem marki Raptor na Polskę, więc kupując od nich na ich stronie 7way.pl, ale także u innych dystrybutorów, na przykład możemy te hulajnogi dostać w sklepach MediaMarkt, Media Expert. Mamy normalnie 24 miesiące gwarancji, jest full service, nie ma problemu. Paczka w środku widzę, że jest trochę poturbowana, tutaj te styropiany trochę latają, no ale jest to sprzęt na wypożyczenie, więc nie wiem w sumie, czy to jest nówka, czy to jest coś po prostu od nich gdzieś z zaplecza. Ale tutaj tak, mamy potwierdzenie, że wykonany jest przegląd zerowy. Zaraz zobaczymy. W ramach tego zostało wykonane dokręcenie wszystkich śrub oraz nakrętek, sprawdzenie działania ładowarki oraz gniazda ładowania, kontrola i regulacja luzów części łożyskowych, kontrola i regulacja mechanizmu składania hulajnogi, kontrola stanu mocowania kół, ciśnienia w oponach i stanu ogumienia, kontrola oraz regulacja hydraulicznego układu hamulcowego i wykonywał to serwis RG Media. I z tego, co się orientuję, to w cenie, jak kupujecie tą hulajnogę, to właśnie taki serwis od razu jest. Poza tym w paczce mamy tutaj kluczyki. Prawdopodobnie będą one tu służyły do skręcania, ewentualnie po prostu są w zapasie, gdyby coś nam gdzieś się poluzowało. Tutaj mamy ładowarkę. Ładowarka jest standardowo 2-amperowa. To wszystko odkładamy na bok i jest tutaj jeszcze papierologia. Tu jest karta gwarancyjna. Przez to właśnie, że jest to hulajnoga z polskiej dystrybucji, to mamy tu normalnie 24 miesiące gwarancji. Jest też instrukcja obsługi w języku polskim. Gdybyście mieli z czymś problemem, to tutaj wszystko powinno być ładnie opisane. I jeszcze znajdują się tutaj naklejki od firmy Raptor. No dobra, ale teraz czas na wyciągnięcie samej hulajnogi. Tutaj pewnie ten styropian od razu sobie zdejmiemy na bok. I zaraz zobaczymy, czy sama hulajnoga jest ciężka. No, powiem Wam, że jak ostatnio dźwigałem KuKirin G3 Pro, no to jednak ta hulajnoga jest przy niej bardzo lekka. No i dobra, mamy hulajnogę wyciągniętą, więc teraz czas ją wyprostować i tutaj wszystko złożyć. Zaraz zobaczymy, bo w sumie jest to moje pierwsze zetknięcie z tą marką, więc sam do końca nie wiem, jak tutaj to wszystko działa, ale raczej standardowo. Tutaj mamy z lewej strony blokadę.
Wszystko musimy wyprostować. Z tyłu przy tylnym kole jest stopka. Tutaj prostujemy teraz kierownicę i kierownica, z tego co widzę, to po prostu nam wskakuje. Nie ma tutaj konieczności skręcania. Jak chcemy ją złożyć, to odciągamy i wygodnie możemy ją składać, więc w sumie to jest spoko rozwiązanie. Jak chcemy ją przewozić, to w taki sposób możemy sobie ją składać i zajmuje mało miejsca. I to, co jest tutaj plusem, właśnie jeżeli chodzi na przykład o komunię, przy mniejszych osobach, no to mamy tu możliwość regulacji i możemy sobie tą kierownicę ustawić, wyciągnąć na maksa. Jak widzicie, zakres regulacji jest spory, bo ja przy wzroście 180 cm mam tutaj teraz maksymalnie i czuję się komfortowo, a jak są osoby niższe, bez problemu możemy zjechać w dół i ta kierownica może być naprawdę nisko. Tutaj jeszcze teraz tak, trzeba zablokować na pewno całą tą kolumnę, żeby wszystko było porządnie, tylko też widzę, że tutaj jest taka zawleczka. Czyli tak, odciągamy zawleczkę, wkładamy blokadę i teraz powinno wszystko się nam dobrze trzymać. Teraz jeszcze możecie zobaczyć sobie, jak to wygląda z bliska. Tutaj o tej właśnie blokadzie mówię, musimy ją odciągnąć, żeby to wszystko dobrze zabezpieczyć. A tutaj z lewej strony jest też blokada, jeżeli chcemy tą hulajnogę później składać. Sam podest jest w pełni gumowany, więc możemy sobie tutaj wygodnie postawić nogę i jak widzicie, ja mam rozmiar buta 45, mogę sobie bokiem ustawić nogę i jest to całkiem komfortowe. Z tyłu też mamy podnóżek, więc sobie jak lubicie w ten sposób jeździć, możemy postawić nogę z tyłu. Stopka jest umieszczona tutaj przy tym tylnym kole. No i mamy tutaj taki jeden silnik, który ma 500 watów. I jeżeli chodzi o budowę, no to tak, tu mamy amortyzatory, które są po jednej i po drugiej stronie. Sam błotnik jest spory, więc raczej nie powinno nam tutaj nic chlapać. Opony są bardziej szosowe, więc jeżeli chcecie więcej latać w terenie, to wtedy można rozważyć wymianę na terenówki, no bo tutaj mamy bieżnik szosowy. Hamulce tarczowe, linkowe, więc no nie można tutaj nie wiadomo czego wymagać od tej hulajnogi, nie są to hamulce hydrauliczne, ale jak hamują, to sprawdzimy. Na prawym boku tutaj jest zaślepka od złącza do ładowania i przechodząc naprzód mamy kolejny raz hamulce tarczowe, linkowe. Tutaj są także amortyzatory w przedniej kolumnie i przechodząc do góry Kierownica ma manetkę kciukową, tylko nie jest to taka manetka jak w Kukirinach, gdzie naciskamy ją do dołu, tylko tutaj naciskamy ją tak jakby do boku. Te gripy do trzymania gumowe są wygodne i tutaj mamy właśnie możliwość składania kierownicy. Wystarczy, że odciągniemy to i możemy sobie zgiąć kierownicę, a po środku mamy spory ekranik. Po lewej stronie mamy całe centrum zarządzania. Tutaj są przyciski od kierunkowskazów, a na górze są przyciski do sterowania wszystkimi możliwymi funkcjami. Tutaj tak, najpierw klikniemy przycisk od włączania i jak widzimy na start mamy hulajnogę naładowaną praktycznie na maksa. Tutaj wskaźnik baterii, tutaj jest prędkościomierz, tutaj mamy wskaźnik maksymalnej prędkości, tutaj jest temperatura otoczenia. W sumie spoko opcja, w Kukirinach tego nie ma. Dobra, ale tak, tutaj z tych przycisków mamy klakson. Jest on metaliczny, całkiem głośny i wyraźny. Tutaj mamy przycisk od włączania świateł. Światło mamy jedno z przodu, spore i wydaje mi się, że do takiej zwykłej jazdy będzie ok. Jak chcecie jeździć więcej w nocy, to polecam tutaj sobie coś domontować jeszcze na kierownicy na górze. Dodatkowo świeci nam się tutaj też lampeczka na tyle, dzięki czemu jesteśmy lepiej widoczni. A teraz jeszcze włączając kierunki, kierunki mamy na boku, tak jakby z przodu i z tyłu, i są to takie pływające kierunki, które informują dookoła wszystkich, że będziemy aktualnie skręcać. Tutaj jeszcze na kierownicy mamy przyciski S i M. Przyciskiem S zmieniamy prędkość, czyli mamy tryb Eco, Standard, Turbo i tryb prowadzenia hulajnogi. A przyciskiem M zmieniamy tutaj wskaźnik pomiędzy kilometrami a milami. No dobra, ale z gadania na razie to tyle. Ruszamy w pierwszą drogę, zobaczymy, jak się tutaj jeździ. Mamy oczywiście ustawiony tryb turbo, więc od razu mamy maksa. No i ruszamy. Hulajnoga rozpędza się powoli i mamy już oszałamiającą prędkość 30 na godzinę. Cały czas hulajnoga przyspiesza. Zaraz zrobimy pierwszego V-maxa. No i jadąc delikatnie pod górkę mamy już tutaj 35 na godzinę. Teraz zamienimy się w drugą stronę, zobaczymy, jaka będzie prędkość jadąc delikatnie z górki.
No a w drugą stronę udało nam się zrobić 36,3 km na godzinę. Jeżeli chodzi tutaj o zawieszenie, to powiem Wam, że no, na tych górkach, dziurkach radzi sobie nieźle. Ok, no to na razie to są pierwsze wrażenia. Hulajnoga wypada jak najbardziej pozytywnie. Ja biorę się za jej testy, zobaczymy jeszcze, co ona potrafi. Zrobię trochę kilometrów, sprawdzimy, jak tutaj wypada bateria, jaka jest prędkość maksymalna. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało zadawajcie je w komentarzu, postaram się na wszystko odpowiedzieć. No i dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć!